Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster.
O, przepraszam, <laughs> siema, witam was wszystkich serdecznie. E, pogramy sobie dzisiaj Battlefielda cztery na mapie Shanghai. No i, i znowu mnie przeniosło. Odkąd się zalogowałem, już chyba z drugi raz mi przeniosło. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie, czy wszystko będzie zajebiście. Po! Jeb, kurwa, z dzidy laserowej. Tak jak widzicie. Ja... Ja kurwa nie ogarniam tego. To nie ja byłby.
Ładunek podłożony.
Podstawimy małą minkę.
Masz tu amunicję, bierz.
Ojebany! Kurwa, wysadzili. Nie przejmujcie się tym burdlem za mną. <laughs> No nie ma co. To jogom rozjebał!
Mam dla ciebie naboje, chodź, bierz.
Ty chuju! Chuju!
Trzymaj, stary, amunicja.
No nie!
Bierz amunicję, tu jest.
Albo rzucasz, albo nie rzucasz. O! Przepraszam, ale...
Ładunek na ziemi. Bierz amunicję.
Skąd? I sami widzicie, no! No sami widzicie! No widzicie sami!
Trzymaj, stary, naboje.
Eee.
Mam dla ciebie amunicję. Bierz, trzymaj.
Eee. No i jak? Kurwa jak? Boże, czy ty to widzisz? Czy ty to kurwa widzisz?
Za moich czasów nie było takiej hołoty. Ja nie przypominam sobie. Oh my goodness. Pa! Jebnie! O kurwa.
Mam tu dla ciebie amunicję. Trzymaj.
E, powiem wam, że mi kurwa brak słów. Naprawdę. Brak mi kurwa słów. E, a słyszeliście moją piosenkę? To nie ja byłam Ewą! To nie ja skradłam niebo! To nie ja!
C cztery na miejscu. Masz tu amunicję, trzymaj.
Ja nie pozwolę uuu, ci zniszczyć się. No sami widzicie! No sami widzicie! Ha! Słyszałem cię! Bunga! No powiem wam, że staty nie są najlepsze. Jestem... Wow, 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 kolego! Kolego, chyba ci się pomyliły kierunki. Pa laser, laser przeleciał.
E? Kolego?
Bierz stary naboje.
Chyba ci się kierunki powyjebały, co? Uuuu! Ty! Awans, kurwa!
Podkładam C cztery.
Gdzieś tu... Nie, nie schował się.
Bierz amunicję.
I tak to właśnie wygląda. Ja słyszę, że ktoś tu biegnie. No i... No kurwa, no nie! No po prostu nie! Jest... Fuck. Nie, nie trafiłem.
Łap dupku na zdrowie!
G G bilans. Zobaczymy, co tam się może na dole dzieje. Bo bardzo mnie to ciekawi. Rozpierdolę wszystkich. Rozpierdolę każdego.
Podkładam C cztery.
Jeb zdzidy laserowej.
Naboje.
Ha!
Bierz amunicja.
Siema! Już ktoś zdetonował. No nie, nie zdetonował. Patrz, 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 co się kurwa dzieje! Pak! No... Takiego zakończenia się raczej nie spodziewałem. Yy, naprawdę. I, i jeszcze poprosił The Confusion. Ale przejęli już baskę. Baskę już przejęli.
Podłożę ładunek wybuchowy.
Jeb! W niego.
Bierz amunicję, tutaj!
Nie będziesz mi układać... O, nie będziesz mi układać życia. Nevermind.
Bierz amunicję!
Kiedyś się tam ustawiałem, jak grałem na, e, snajperem.
Nieprzyjacielski żołnierz!
I ja go sprzątnę, ja go kurwa, ja go, ja go wszystkich zapierdolę. Będzie mój! Kurde. Ale lipa. A byłem tak blisko.
Ładunek na ziemi!
Nie miałeś szans, przykro mi. Life is brutal. Life is really... O kurwa.
Pieprzona!
Oh yeah! Woo! Dobra. Je, jestem... Jestem kurwa zajebisty. I jestem jak James Bond. Taki... Mm, I jestem masłem. Nie, nie, jestem bobrem, jestem bobrem, tak.
Masz tu amunicję!
Mać, mać, by cię kurwa na... Aha. To nie ja byłam niewą. Uuu. A kto tu się ukrywa? A juhu! Juhu! Kochany juhu! A ja bym rozpierdolił tu wszystkich by tutaj był. Gdyby kurwa nawet było dziesięciu, bym wszystkich rozjebał. Juhu! Ja wiem, że Battlefield jest przereklamowany dla was, nie? Ja ogólnie bardzo, lu yy, bardzo lubię tą jakże przecudowną, jakże przepiękną, jakże przekurwistą grę z lagami. Bardzo lubię te lagi. Gdzie jedziesz? Nie pozwalam ci.
Uwaga, podkładam C cztery. Masz tu amunicję, bierz.
I weź tu pozwól komuś. Weź tu pozwól grać. No. Jak, a waszym zdaniem, hej, jak wygląda Battlefield cztery, tak z waszej perspektywy? Czy wam się podoba, czy wam się nie podoba, czy...
Mam dla ciebie naboje, chodź, bierz!
Czy po prostu y, widzicie w tym jakieś lagi, czy, czy coś tam innego? Ja wam powiem szczerze, że ogólnie Battlefield cztery jest fajny, tylko że posiada bardzo dużo lagów, bardzo dużo błędów gry. Au. Których się, no nie da się znieść czasami. Nie będziesz mi życia układać. No chyba mi się włącza ten, bo na laptopie gram.
Chcę, żebyście bronili tego celu. Dokładnie na zachód od was mają tam K M I C.
Odmówię mu.
Podkładam ładunek C cztery. Bierz amunicja.
He! He!
Naboje.
Masz, ośmieszę cię. Gdzie ja wchodzę? Ej, no co się... Kurwa, jak się źle położy myszkę, to naprawdę. Sa- sami widzicie, sami widzicie.
Wysadźmy tych frajerów.
I, no, wys wysadźmy, wysadźmy tych frajerów. Oh my gosh. Pa, jaki chuj, kurwa! Wiedziałem! Aaaa! Wiedziałem. O! Nie działa. Upierdolę cię przy samych nogach, szmaciarzu.
Ładunek zamocowany.
Ale i jebany, kurwa, jak specjalnie to zrobię. <laughs> Skurwysyn.
Nieprzyjacielski czołg, uwaga!
Tak, żeby ten czołg najechał na te bomby, nie? Żeby go wyjebać w powietrze. Rozumiecie, o co chodzi, nie? One, one the truck. One the truck, please. Yy, taksówka. Poproszę taksówkę.
Fucking you! Za sekundę wracam. Wait a minute, boy! Dobra, jestem już... Yy, już gram moje małe misie. Taki jestem dobry. Powiem wam, że po prostu wybitna gra. Tylko szkoda, że nie ma jakiejś tam... Że to jest deathmatch i że nie ma jakiejś tam fabuły. Chociaż ja wiem, że są też inne tryby, ale jakoś tak, nie wiem, bardziej mi ten podchodzi. Chociaż czegoś tu brakuje. Czegoś tu brakuje. Może po prostu zacz- powinienem zacząć grać w jakieś przygodówki.
Bierz amunicję, tutaj!
Kiedyś było tak, że się wychyliłem, akurat gościu wy wychodził, strzeliłem i bania była! Bania kurwa, bania do rana! O, uciekł. Jebany. Mamy tu kogoś? Mamy tu kogoś? Nie? Nie?
Widzę nieprzyjacielski śmigłowiec!
Nie?
Zauważyłem snajpera!
Tutaj to by się kurwa przydał dron. Jak myślicie? O Jesus. Nie no kurwa, tyle snajperów, że bez drona ani rusz. Teraz pokażę wam, jak prawdziwy y, żołnierz gra. Tym razem rozpierdolę system. Mam nadzieję, że mnie wypluje. Nie, nie wypluło mnie z dobrej strony. Fucking you! A powiedzieć wam ciekawostkę? Ale nie powiedzcie nikomu. Gram w gaciach. Kurwa, to jest takie zajebiste. Znaczy w bokserkach. Nie mam gaci, mam bokserki. Ja tylko w bokserkach. Czuję się wtedy zajebisty. Naprawdę. Ja powiem wam, że kurwa, bez tego to... Nie! A zaplanowałem też. Fucking you! Powiem wam też, że zaplanowałem. Zaplanowałem też
Mam tu przeciwnika z bronią Pepa.
złożyć wam życzenia na e, Fuck! Eee, życzenia na święta. Ale patrz. Patrzajcie mnie tutaj, nikogo nie ma. Tam, tam, tam też spadł. Jak to jest możliwe? O, jest! No tak, strzelaj, jak nie żyje! Dobijaj mnie, kurwa! Wejdź jeszcze mi, kurwa, skopy, pierdolnij mnie tam od razu. A co? Jak szaleć, to szaleć. Dziwka też. Nie strzela. O kurwa. Nie no, ale nie miałem szans. No jak, gdzie? Dobra, powiem wam, że będę się z wami żegnał. Yy, mam nadzieję, że się spotkamy w innej grze. Na pewno nie w takiej. Do zobaczenia następnym razem. Jeżeli nie nagram w ciągu powiedzmy trzech, czterech dni, góra pięciu, chociaż nie no, pięciu, tak? Który w ogóle dzisiaj mamy? A, dzisiaj mamy dziewiętnastego grudnia. Mam dokładnie pięć dni, że w ciągu pięciu dni nie nagram, no to, to, to może dopiero po świętach. Ale uwierzcie mi, że czekam na Luciusa, dwójkę. E, widziałem jedynkę u Isamu, też bardzo mi się podobała ta gra. E, więc na pewno będę grał. No to jest gra logiczna, ja taki... A ja lubię grać ogólnie w gry logiczne. E, na pewno też... E, myślę, że G T A pięć będzie, bo też chcę w tą grę pograć. Podoba mi się ta gra. No wiadomo, tak? Napady, rozpierdalanie ludzi. E, zastanawiam się też nad Far Cry'em cztery, który już jest, ale no... Wyjdzie w praniu, że tak powiem. Więc na pewno, na pewno filmik będzie w ciągu pięciu dni, jeżeli chodzi o życzenia. Tego się musicie spodziewać. I będzie jeszcze niespodzianka. Sam skonstruowałem, yy, sam wypierdolę w powietrze, więc jeżeli nie wypierdolę razem z tą bombą, to na pewno będziecie mieli kolejne filmiki. Na razie do zobaczenia, komentujcie. Rób ta co chce ta, powiem tak. Do zobaczenia, pa!